Cześć, z tej strony dyziopianka 12, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jedziemy troszeczkę prac polowych, bo dawno nie było prac polowych. Wypożyczyliśmy taki sprzęcik. Kosztowało nas to chyba tam 1000, nie, 500 zł na jeden dzień. I tutaj mamy już zapełnione wapno. I rozrzucimy sobie wapno, zobaczcie, jaki czyściutki. Drogie to jest cholera. Chcieliśmy kupić, ale no za drogie. Wezmę sobie tutaj, umyję John Deere'a, bo kupiliśmy też Karchera. Umyję go i żeby na pracę sobie pojechał umyty. Najpierw umyję ten tutaj obciążnik i teraz John Deere. I będziemy dzisiaj, najpierw on tam już Bartek zaczął kultywatorem jeździć, ja rozrzutnik włączę za nim i będzie się rozrzucało.
Ty,
No.
No ten, tego. Bo my mamy jeszcze jedno pole tu. Nie, bo...
Wow.
Wiesz które?
Nie. No mamy tam dalej, ale to dalej jest.
Nie, chodź, chodź, chodź za mną. Się przed chwilą dowiedziałem.
Co ty żeś kupił?
Nie, mieliśmy je ciągle. Chodź.
No pokaż. O co to za rower?
A nie wiem. Oto pole przed nami tutaj.
To? A już widzę, że...
No to jest nasze. Żebym przez przypadek przyjechał i możemy ją skosić, zarobimy.
Aha.
Albo kiszonkę z tego zrobimy.
No to można tu sianokosy zrobić.
Tylko że my nie mamy tego silosa na kiszonkę.
Ale ja nie chcę kiszonki. Sianokosy chcę.
A no to. No, dobra.
Zrobimy belę, tylko że z trawy.
Tak. I sprzedamy.
No, bo teraz to tu branie jest na to. Dobra, to się zrobi, ale to sobie zrobimy poza odcinkiem.
Dobra, ja idę tam orać dalej.
Dobra, ja idę już po tamto podłączyć i ten. I lecimy. Dobra, to umyte. Umyte jak nowe. Wow, ten John Deere to on... Nie no, w dobrym stanie był. No tutaj jest trochę tak... A tak to w dobrym stanie był. Dobra. A, muszę zapalić. Dobra, podniesiemy sobie to. I jedziemy. To trzeba podczepić. Cyk.
I do tyłu. Oj, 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 oj. Już źle pojechałem. Ostatnio jak tym manem cofałem, to były dopiero jaja. Po prostu tam z pół godziny żeśmy cofali. Ja tam mam timelapsa zrobiłem, ale ciężko było, no. Dobra. Stanę sobie tutaj, żeby nie zagracać drogi. Przepraszam, że tutaj wyjechałem, no ale już cyk. Już zjeżdżam. Jedź, gościu. Kurde, no nie umie jeździć, czy co? Boi się, no bo ma BMK, to się boi. O BMeczkę. Dobra, ja już wjeżdżam. To ty możesz...
No wierzę.
A nie, bo w sumie to tam nie. Dobra, podnoś to. A, tylko przy ten. Ty masz coś do roboty?
Poprawiam.
Czy co ty będziesz robić teraz?
Nie wiem.
A nie miałeś nigdzie jechać?
Idę spać chyba. Nie.
Aha. To możesz jakieś klipy pokręcać.
Czemu niby? Nie, tam.
Nie, to nie.
Tym moim starym gratem telefonem to nie ma co.
A, bo to tak robi, to poczekajcie, to muszę zrobić inaczej.
Chyba że teraz ten. Siewy kiedy my robimy?
Siewy to w kwiecień. Nie wiem, no jakoś po styczeń, luty, no w marcu.
O.
Jeszcze trochę. Za niedługo śnieg spadnie. Będziemy mieli co robić.
Tak.
Jeszcze będzie, wiesz, jeszcze w styczniu się...
Odśnieżanie będzie.
No tak, ale w styczniu się jeszcze zrobi jedną orkę.
Ty.
Żeby sobie tam... Bo to po zimie to nie wiadomo co tam się... Ja wolę tam sobie zrobić tutaj, tutaj wapnem porozrzucać, później to przeorać.
No, kumam.
I dopiero potem... Jeszcze raz.
Aha.
No ja lubię orkę. Jest fajna taka.
Też lubię.
Dobra. To lecimy, cyk. Nie, no tym rozrzutnikiem to się szybko robi. Zaraz weźmiemy pług i się pługiem przejedziemy.
Ja idę spać, nara.
<laughs> No dobra. O kurde, gdzie ty jedziesz tym polonezem? Kto to jedzie? Stój! Kurde, no ukradli poloneza znowu, no. A to nie Bartek? Może się przebrał się. Ty, wstawaj! Idę go obudzić może. Że on coś będzie wiedział. Czekajcie, zgaszę tego. I tutaj w ogóle zamknę, bo się boję teraz, czy to nieprawda. To zamknę. To zamknę. To jest na kłódkę. Tutaj też jest na kłódkę. Tu jest na kłódkę. Tutaj tylko na kłódkę. Cyk. Kurde, otworzył sobie ten. Dobra, tu na kłódkę i tu na kłódkę. Dobra, idziemy do domu. Cyk. O, siedzi. Wstawaj. Wsiada. Kurde, dobra, nie ma sensu.
Ło! Nie ma co.
Poloneza ukradli.
Co?
Znowu.
Ja pierdolę, zapierdolę ich, kurwa. Dawaj mi tego John Deere'a, ja ich przejeżdżę.
Nie, zostaw John Deere'a. Nie, bo jadę w pole, zostaw to.
Ja ich przejeżdżę, wpierdzielić się ja.
Stój, no. Bo chcę jechać w pole.
Dobra. Pierdzielę.
Masz klucz do tego. Otwórz sobie i jedź tym polonezem cargo go szukać.
Co?
W prawo pojechał.
Nie chce mi się, idę spać dalej.
Po co to otwierasz?
Bo jadę schować Steyra.
A, no dobra. Ja to zaraz zamknę na kłódkę dla pewności, bo po prostu ty to zamykasz tak.
No po co?
Dobra, tu zamknę jeszcze na kłódkę. Cyk. Kamery z monitoringu trzeba będzie założyć.
Drzwi zamknę od domu.
Dobra. Tutaj zamknę.
Jeszcze tu.
Cyk. Ej, ja tu zamknę, bo ty nie umiesz. Poza tym ja tutaj kombinuję.
Ja tylko zamknąłem ty na pusto, bo ja nie używam kłódek.
Ja używam.
No ciekawe po co. W ogóle na które ty pole jedziesz, jak już skończyliśmy?
A jadę tym pługiem.
A, bo teraz orać chcesz.
To z Steyerem chyba lepiej, nie marnuj dobrej maszyny.
Dobra. Nie. Już tej to nie uciągnie.
Uciągnie.
Nie uciągnie.
Uciągnie.
No mówię ci, że nie.
Uciągnie, mówię ci, że uciągnie.
Dobrze, daj mi spokój, ja jadę John Deere'em, tyle.
Daj mi spokój. Idę spać.
Dobra. Dobra, tu przejadę, cyk. Dobra, cofamy. Kurde, no poloneza nam ukradli. Ja będę dzwonić na policję zaraz. Skończę to pole i jadę na komendę. Jakiś typy w kasku. Znowu po prostu. Dobra. Tu trzeba zamknąć na klucz. I kółeczka i zamykamy. Dobra. No i lecimy na ten. Na pole. Cyk. To też zamknijmy na kłódkę, żeby tutaj mi się nikt nie wkradł. Tamta brama też jest, więc nikt mi się tutaj nie wkradnie. Dobra. Lecimy. Myślałem, że już się uspokoiło. A to jednak po prostu gnojki dalej. Dobra. To jest taki nowoczesny pług chyba. O. To się tym... Takie to mieliśmy. Dobra. To lecimy. No.
Dobra, właśnie już przeoraliśmy. Bartek wyszedł, ponagrywał jakieś klipy, więc tutaj wam je właśnie wrzucam.
Co tańczyć chcę dzisiaj z tobą, patrzysz tak nałogowo, zamienię złość na złoto, zamieniam złość na złoto, napijmy się za młodość, rękę podam jak słowo w życiu Wszystko po coś, co.
Za dużo krwi, bilans nie zgadza się dawno, to niestety nie parę chwil. Tango zakończmy w pokoju, niech orkiestra spokojnie kieruje się w stronę drzwi. Znów kolejny weekend, nie mam siły krzyczeć, została nam korespondencja. Dialogi zamieniamy w nowe blizny, to wcale mi się nie uśmiecha. Za parę chwil już nigdy nie będę taki sam, ocean krzyku. Za dużo w naszą stronę fal, no a po nocach ciągle piszę listy, ten to już 12. wersja. Chciałbym, żebyś zrozumiała, ale chyba nie znam takiego zaklęcia. Zapomnisz, to tylko ja. Wkładam list w butelkę, bon voyage, niech fale pokażą nam szczęście ten jeden raz. Wtedy będę pewien, że los tak chciał. Póki co, zanim mnie zapomnisz, to tylko ja. Wkładam list w butelkę, bon voyage, niech fale pokażą nam szczęście.
Teraz widzieliście wszystkie klipy tutaj. Wrzuciłem wam.
A nie, chodź. A no w sumie to na pole.
Bo on jeszcze jakiś chce klip z drona nagrać.
A dronem chcę nagrać.
No co mam zrobić?
No tam gdzieś tu na polu.
Dobra. Z pługiem opuszczonym?
Obojętnie.
Dobra, to udam, że jadę.
Nie, nie jedź, nie jedź.
Dobra. Dobra, bo ja tu mam po prostu rezerwę.
No.
O kurde. Tutaj pokazuję nad licznikiem taka żółta kreska. Wow. Dobra, to ja nawet nie parkuję tego pługa, zaraz go zaparkuję, bo my nie mamy żadnych beczek tutaj. Wow.
Ja idę to tam montować, co nie?
Mhm. Dobra, ja zostawię tu. Kurde, no muszę nim wjechać. Wjadę tym pługiem. Odepnijmy to. Kurde, po co jak... Kurde, no bo muszę jechać serio na stację. Dobrze, że tu jest prosta droga na stację. Tylko że trochę będę jechał, bo on nie jedzie jakoś szybko, ten John Deere. Dobra. Odepnijmy to, zaraz zaparkujemy tym. Dobra. Lewo. O kurde. Zapomniałem, że mam obciążnik. W ogóle ten obciążnik też chyba zostawię. Dobra. Zrobimy tak. Teraz się powinien opuścić. No co jest z nim? O, dobra.
Dobra, zamknijmy to na kłódkę. Cyk. I lecimy szybko. Hop. Lecimy na stację, no bo naprawdę rezerwa. Tak się najeździliśmy, że się wyczerpało aż paliwo. No. Kurde, już mi zgasł przed chwilą. Ale dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedzie. Jeszcze rezerwa totalna. Dobra, tu jest stacja gdzieś. Chyba... O, jest, po prawej. Tu jest diesel chyba. No, na pewno. Gdzie tu jest diesel? Teraz zatankujemy sobie tu na dwójce. Cyk. A, zgaszę go. Gdzie on ma wlew? Diesel. Gdzie jest diesel? Widziałem gdzieś diesela, już zgubiłem. O, jest diesel tutaj po lewej. A tu jest diesel plus i premium. Ja biorę normalnego. Automatyczne, że się leje automatycznie. I się już nalewa. Tutaj dużo wchodzi. Znaczy, ja już tam położyłem. O. Dobra, słyszałem, że zeszło z konta. I tam się podpina kartę i ci zdejmują z karty. Dobra, już jest na fulla. Znaczy, podpina się, tu jest taki automat, podpina się tu kartę i pokazuje, za ile chce zapłacić się do fulla ten. No i tam się płaci. Tam ci zdejmują od razu, jak zatankujesz. Dobra, dojechałem. Dobra, przełączę sobie tutaj bieg. Cicho tam. Nie trąb na mnie. Możesz przejechać, a po prostu się boi. Kolejny jakiś. Dobra.
Cyk. To podpinamy tu. Trzeba będzie też zatankować Ursusy i te wszystkie. Bo one też nie zatankowane. Dobra. Wjeżdżamy tu. No. A to by było chyba na tyle z tego odcinka. Ukradli nam poloneza. Zrobiliśmy sobie jakieś tam prace polowe, już mamy z głowy. No, trzeba będzie znaleźć sprawcę tego. Ja jadę zaraz na policję tym drugim polonezem. I tyle, miarka się przybrała. Akurat ten polonez do nas należy, więc z tym mogę jechać na policję. Dobra. Cyk, tu zaparkujemy. Dobra, to zaparkowane. Cyk. To zamykamy. No. I to by było na tyle. Z tego to trzeba będzie zaraz odstawić. A to się pojedzie i odstawi. Więc trzymajcie się i cześć.